Kreator podłączenia bazy umożliwi szybszą konfigurację baz danych, rozszerzenie możliwości markera prostokątnego ułatwi oznaczenie arkusza do wydruku, nowe opcje dla baz działek, konturów i użytków, nowe możliwości pracy w bazach obiektowych. A to jeszcze nie wszystko. Nazywam się Adam Kaput i dziś pokażę Wam, jakie nowości wprowadziliśmy w EWMAPie piętnaście zero dwa. Dotychczas ręczna konfiguracja baz danych otrzymanych z jakiegoś źródła była czasochłonna i skomplikowana, szczególnie dla osób, które robiły to sporadycznie. Dlatego wprowadziliśmy kreator, który automatycznie rozpoznaje strukturę baz danych, zarówno plikowych, jak i Firebirdowych, i umożliwia ich konfigurację w programie. Co więcej, podczas pracy z kreatorem można wykorzystać wprowadzoną w wersji piętnastej funkcję projektów EWMAPy. Została ona dodana, aby umożliwić użytkownikom podział głównej, często mocno rozbudowanej konfiguracji na poszczególne pliki projektów. Są to pliki z rozszerzeniem F P R O J. Każdy plik projektu zawiera własną, niezależną listę baz, co pozwala na lepsze zarządzanie i organizację poszczególnych prac. Wykorzystanie kreatora podłączenia bazy z projektami EWMAPy automatyzuje działania konieczne do wykonania podczas konfiguracji danych. Wystarczy w katalogu, w którym przechowywane są bazy, utworzyć projekt F P R O J. Uruchomienie go otworzy kreator nowej bazy i automatycznie wczyta wszystkie bazy znajdujące się w tym samym katalogu. Do konfiguracji baz zostały ponadto dodane funkcje kopiowania i wklejania pozycji w drzewku istniejącej bazy, co ułatwia na przykład ustawienie dotychczasowych baz jako archiwalne. Marker prostokątny pozwala teraz na precyzyjne wyznaczanie arkuszy do wydruku zgodnych z formatem geoportalu. Wcześniej ręczne dopasowanie obszaru wydruku było czasochłonne i wymagało wielu dodatkowych kroków. Teraz wystarczy wybrać obszar, oznaczyć go markerem prostokątnym z opcją arkusz papieru. Mając wybrany marker prostokątny, pod prawym przyciskiem myszy znajdziemy opcję konfiguracji arkusza, takie jak skala mapy czy rozmiar papieru. Dodatkowo wybierając format o nazwie Geoportal, możemy wstawić na mapę prostokąt, który jest zgodny z ustawieniami Geoportalu wykorzystywanymi podczas automatycznego generowania wydruków we wnioskach online. Opcja ta szczególnie ułatwi pracę w ośrodkach dokumentacji geodezyjnej, które otrzymują wnioski w formie papierowej, w których wnioskodawca zamawia mapę w postaci drukowanej. Teraz wystarczy, że po zarejestrowaniu wniosku w programie Ośrodek uruchomimy EWMAPę, odnajdziemy obszar, który ma znaleźć się na wydruku.
Oznaczymy go markerem prostokątnym jako arkusz papieru w formacie Geoportal. I tak przygotowany zakres wystarczy już tylko zaczytać do zakresu obszarowego w programie Ośrodek, wystawić dokument obliczenia opłaty. Otrzymamy mapę, która po wygenerowaniu pojawi się w programie Ośrodek w dokumentach związanych ze sprawą. Wystarczy ją wydrukować i przekazać wnioskodawcy. Do obsługi baz działkowych wprowadziliśmy opcję podpowiedzi w oknie wyboru z aktywnej bazy. Jest ona bardzo istotna z punktu widzenia ergonomii pracy. Dotychczas w sytuacji, gdy w oknie Wybór z aktywnej bazy chcieliśmy wykonać filtrowanie danych lub wybór poprzez określony numer lub identyfikator działki, wiązało się to z koniecznością ręcznego wprowadzania całości numeru. Teraz, po wybraniu odpowiedniej pozycji ze słownika, program automatycznie podpowie numer jednostki ewidencyjnej obrębu. Funkcja ta jest niezwykle przydatna podczas pracy na dużych bazach powiatowych. Ponadto w pracy z bazą działek wprowadziliśmy funkcję powiązania importów E G I P z G M L z rezerwacją punktów, poprzez sprawdzenie, czy punkty nowo dodane już występują w wybranej rezerwacji. Przy wykorzystaniu tej funkcji możliwe jest zaimportowanie do bazy E G I P danych zawierających punkty o numerach zarezerwowanych przez wykonawcę prac geodezyjnych. Wcześniej, kiedy rezerwacja dla danej pracy była wprowadzona w bazie, przed importem konieczne było jej wyłączenie. W tej chwili wykorzystanie opcji kontrola rezerwacji punktów, mając aktywny operat, którym w tym wypadku jest numer zgłoszenia pracy geodezyjnej, program sprawdza, czy z tym zgłoszeniem jest powiązana rezerwacja punktów i umożliwia import bez konieczności ręcznego jej wyłączania. W bazie działek dodaliśmy możliwość generowania numerów działek po podziale na podstawie pliku tekstowego. Opcja ta znajduje się w funkcji generowania numerów po podziale, która jest dostępna na pasku narzędziowym edycji połączeń. Wprowadziliśmy również możliwość eksportu do formatu C S V szczegółowej historii punktów. Szereg ciekawych opcji rozszerzył również zakres możliwości pracy na obiektach. Dotychczas podczas automatycznego dodawania podobiektów użytkownik miał niewielki wpływ na przebieg tego procesu. W nowej aktualizacji wprowadziliśmy możliwość określenia parametru liczby punktów styku z obiektem nadrzędnym. Tym samym im więcej wymaganych punktów styku, tym większa dokładność przypisania podobiektu do właściwego obiektu nadrzędnego. Jest to szczególnie istotne, zwłaszcza gdy obiekty nadrzędne znajdują się blisko siebie. W przypadku automatycznej budowy obiektów powierzchniowych dodaliśmy możliwość ich tworzenia z zakresu obszaru określonego markerem powierzchniowym. Będzie to opcja szczególnie przydatna przy dużych bazach danych, w ramach których chcemy przeprowadzić obiektowanie na wybranym obszarze.
W tej sytuacji nie będzie już konieczności modyfikacji identyfikatorów obiektów wprowadzonych na warstwę tak, aby nie uwzględniać ich podczas tworzenia obiektów. Wystarczy jedynie zaznaczyć fragment mapy, który ma być uwzględniony podczas wykonywania automatycznego obiektowania. Ponadto podczas automatycznego tworzenia obiektów powierzchniowych dodaliśmy możliwość pomijania obiektów już istniejących o tym samym kształcie. W bazach obiektów wprowadziliśmy również możliwość scalania obiektów na podstawie pliku z listą wygenerowanego za pomocą funkcji zaznaczenia obiektów. Rozszerzyliśmy również możliwość funkcji dociągania etykiet do obiektów o zmianę kąta obrotu etykiety wzdłuż etykietowanego elementu oraz modyfikację etykiet dla podobiektów. Zwiększyliśmy również ergonomiczność korzystania z przeglądarki raportów. Przede wszystkim dostęp do przeglądarki będzie możliwy bezpośrednio z operacji na markerach punktowych pod pozycją Wyświetl listę lub w operacjach blokowych pod pozycją Wyświetl listę tekstów. Przeglądarkę raportów zastosowano również do wyświetlania wyników multi-importu obiektów do wielu katalogów z formatu tekstowego oraz multi-importu danych. Poprawiło to czytelność raportu, ponieważ każda grupa importowanych danych znajdować się będzie w odrębnej sekcji. Oczywiście to nie wszystko. W ramach aktualizacji piętnaście zero dwa dostosowaliśmy program do rozporządzenia E G I P z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W operacjach blokowych do funkcji zmiana typu zastępowanie dodaliśmy możliwość zmiany wartości według pliku tekstowego. Do analizy adresów z Państwowego Rejestru Granic dodaliśmy filtr na teryt miejscowości, umożliwiający dokładniejsze sprecyzowanie pobieranych danych do porównania. Zmieniliśmy domyślne ustawienie przycisku Przypisz wartości ostatnio wybranych podczas edycji danych dodatkowych. Teraz domyślnie nadpisywane są wszystkie wartości. Pełny opis zmian znajdziesz w linku w opisie filmu. Zasubskrybuj nasz kanał i zapisz się do newslettera, aby nie przegapić kolejnych nowości. A gdy tylko wydamy EWMAPę piętnaście zero trzy, będę tutaj, aby opowiedzieć o wszystkich nowościach.